Elfie, teraz, kiedy jesteśmy już najlepszymi przyjaciółkami, postanowiłam stworzyć cię na nowo. Jak to nie muszę? Wiem, że nie muszę, ale co ja na to poradzę, że jestem taka miła? <laughs> Gdy widzę, że ktoś nie jest wybitny tak jak ja, swoją drogą, czy istnieje wybitny ktoś jak ja? Serduszko mi zaczyna szybciej bić. No i zaraz chcę naprawić to i w swoje ręce sprawy wziąć. I wiem, już wiem, mój talent przyda się. I obiecuję ci, <laughs> choć możesz trudnym materiałem być, to wkrótce nie dokuczy ci już nikt. Słuchając mnie, przekonasz się, że możesz gwiazdą być. <laughs> Jak ja możesz gwiazdą być, nauczę cię, jak masz żyć, pewna siebie być, jak z chłopakiem zacząć flirt. Pokażę ci mody świat, jak się czesać masz. Wszystko to znaczenie ma, by móc gwiazdą być. Pomogę ci gwiazdą być, pokażę, z kim trzymać masz, a kto nie jest wart, by na niego tracić czas. A więc chodź, bo droga daleka dość czeka nas. Lecz muszę szczera być, więc nie obrażaj się. Uwierz, że krytyka czasem nieodzowna jest. <laughs> A zwłaszcza kiedy mam kumpelką być, siostrą i doradcą. W końcu jestem znawcą. Ja wiem najlepiej, uwierz mi. Wiem dobrze, jak gwiazdą być. I jeśli zaufasz mi, to się zmienisz w mig. Przestaną wszyscy z ciebie drwić, w tym ja. I będziesz popularna i sprawię, że się staniesz czymś i kimś. La, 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 la. <laughs> Jak to cudownie gwiazdą być. Ciągle jakiś nieudacznik lamentuje i się skarży. Tracę już cierpliwość, musząc im tłumaczyć. Wiedza ani pracowitość tak naprawdę się nie liczą. Myślisz, że to ktoś docenia? Pff, no proszę cię! Trzeba gwiazdą być. Cóż, to wszystko, co liczy się dziś. I żeby kochali cię, szanowali cię, jedno tylko wyjście znam. Musisz popularna być, jak ja. Lady Elfabo, spójrz na siebie. Jesteś taka piękna! Musisz lecieć. Nie ma za co! <laughs> I choć wzbraniasz się, w głębi serca wiem, że podziękujesz mi. Podejmiesz to wyzwanie, bo marzysz, żeby gwiazdą być. La, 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 będziesz numer 2, bo ta najjaśniejsza z gwiazd to ja.